Na początku maja koło wędkarskie działające przy PKP zorganizowało zawody spławikowe. W zawodach wzięli udział uczniowie szkółki wędkarskiej działającej przy Miejskim Centrum Kultury. Była to doskonała okazja, żeby sprawdzić dotychczasową wiedzę i zdobyte umiejętności w trakcie zajęć w szkółce wędkarskiej, mówi prowadzący szkółkę Bogdan Gut. Można powiedzieć, że nauka nie poszła w las, bo uczniowie szkółki wędkarskiej już odnoszą sukcesy. We wspomnianych zawodach w swojej kategorii drugie miejsce zajął Konrad Piętak, a trzecie miejsce Agnieszka Szczygieł. Wymiarowy lin Konrada Piętaka zawstydził wielu dorosłych, wytrawnych wędkarzy. Po ostatnich zawodach nie mam już wątpliwości, że działająca w Miejskim Centrum Kultury szkółka wędkarska ma rację bytu i warto zainteresowanym dzieciom przekazywać wiedzę dotyczącą wędkarstwa, mówi Bogdan Gut. Wraz z nadejściem wiosennej pogody zajęcia przenosić się będą coraz częściej w plener. W dobie internetu i gier komputerowych dzieci często spędzają całe dnie przed komputerem. Wielu z nich towarzyszą później choroby kręgosłupa, problem z otyłością. Nowa inicjatywa to szansa, by to zmienić. Kolejnym celem powstania szkółki było zbliżenie dzieci do przyrody i natury, zaszczepienie w nich pasji do wędkarstwa. Zajęcia kończą się egzaminem, jego pozytywny wynik daje uprawnienia do samodzielnego wędkowania. Dzieci na początek otrzymają kartę uczestnika, a po uzyskaniu pełnoletności otrzymają automatycznie kartę wędkarską.